Nazywam się Michał Kuczewski, choć większość zna mnie pod ksywą Kuczy. Jestem kierowcą zawodowym od 5 lat i codziennie pokazuję, że można być w dobrej formie za kółkiem. Swoją postawą zainspirowałem setki kierowców do zmiany nawyków. Zrobiłem w trasie formę życia dzięki metodzie, którą wymyśliłem i która się sprawdziła. Każdy swój wyjazd traktuję jak obóz sportowy. Wiem, że nie będzie lekko i nastawiam się na to, że będzie ciężko, ale to obóz sportowy, a na obozie musi być ciężko. Moje nastawienie pozwala mi na systematyczne treningi. Polecam spróbować tę metodę każdemu, niezależnie od tego, czym się zajmuje. Wystarczy ustalić, że najbliższe 3 tygodnie to wasz obóz sportowy i że dacie przez ten czas z siebie wszystko. A po 3 tygodniach ustalacie kolejny obóz sportowy. Ja codziennie pokazuję, że mimo ciężkich warunków i braku możliwości można być w życiowej formie i nie odczuwać bóli związanych z pracą kierowcy.